Zobaczcie proszę ten kadr. Oczywiście pomijając grafikę. No wygląda to pięknie. Aranżacja pola bitwy dziesięć na dziesięć. Ale tekstury z dupy. I witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dwudziestą trzecią zero dwa, sobota, dwudziestego ósmego stycznia. Wiedźmin trzy, jeden trzydzieści dwa, czyli last game, nie next gen, to bardzo istotne. Czyli ta y, prawilna wersja, lepsza. Poziom najwyższy. Ustawienia graficzne z kolei najniższe. Parę modów, żeby usprawnić rozgrywkę. Gramy. Ja oczywiście skipnę cały ten etap początkowy. No jak możecie zauważyć, grafika zestarzała się.
Jednak ładna ta nasza przełęcz.
No widać, jak się zestarzała. Ta gra na już na premierę nie była piękna, no ale zobaczcie jakość tych tekstur. Ja uważam osobiście, i zresztą nie ja uważam, tylko widać gołym okiem. Gothic dwa, I M O, miał lepszą jakość y, tekstur niż Wiedźmin trzy. No ale tak jak mówię, nie, nie dziwmy się, że powstał Next Gen, skoro gra zdecydowanie potrzebowała odświeżenia. Same dialogi będą skipowane.
Wi.
Wiecie dlaczego? Tu chodzi o mięso. Nie chodzi o to, żebyśmy oglądali dialogi, bo dialogi każdy kojarzy. Natomiast mięso, czyli gameplay, no to, to jest specyficzne.
Nie. Prze... Koniec.
Każdy ma inne podejście i inny gameplay, więc jak najbardziej warte odnotowania i pokazania. A jeśli chodzi o usprawnienie rozgrywki, jest mod, który auto aplikuje maści na broń i jest również mod, który podnosi przedmioty. Auto podnoszenie przedmiotów z potworów zabitych w twojej okolicy. Co jest, mówię, bardziej quality of life, bo to nie, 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 nie sprawia, że gra jest łatwiejsza, natomiast gra sprawia, że marnuje mniej czasu na klikanie niepotrzebnych menu. Jeśli chodzi o buildzik, to będzie to takie... Kurde, właśnie chciałbym... Co się stało się? Chciałbym zbalansować to i bardziej pójście pod znaki niż typowo walkę, bo Wiedźmin trzy walką stoi, mele, ale chciałbym zrobić taką...
Gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Wiedźmin zaginął z czarnego kryształu. Nie mówi, że należy do Jen.
Wiecie, o co chodzi, żeby nie było nudno, taka hybryda. Cieniowanie wygląda bardzo dobrze, oświetlenie jest w porządku, natomiast modelowanie nierówne, bo ile modele Geralda i gdzieś tam potworów niektórych, warte odnotowania, wyglądają ślicznie, o tyle, no zobaczcie jakość tych tekstur. Nie będę używał konia w tej grze, czyli płotka. Nie powiem, że jest irrelevant, mimo że jest, ale no zwyczajnie raczej będę używał zwykłego biegu, sprintu w tym wypadku, bo jak widać Geralt porusza się nieco szybciej i to mi wystarczy. Zobaczcie tutaj. No wygląda to ślicznie. Tylko oczywiście brakuje czego? Przede wszystkim teksturowania, bo wygląda jak gówno. Jak można było grę w tym stanie wypuścić? To wygląda tak, jak oni by tworzyli grę i trochę jak z Cyberpunkiem. Wydali grę, zanim umieścili liście na drzewach. Coś mi tu nie gra, panowie. No gra jest ewidentnie niekompletna. Zadanie, które jest niczym innym jak tutorialem, bo to jest pierwszy questik, gdzie mamy walkę wręcz, ale znowu w całej grze będzie takich questów z walką wręcz multum. Czyli mówię, lokacja ma przynajmniej po jednym zadaniu danego gatunku, żeby nas wprowadzić, jak wygląda późniejsza rozgrywka.
Nawet jak widać, mamy ogłoszenie, tablicę ogłoszeń z zadaniami. Oczywiście w późniejszym toku rozgrywki tych y, tablic będzie o wiele więcej. Chłop podpalił chatę, zrobił duże kółko i wrócił w zasadzie do miejsca obok y, punktu startowego questa.
Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
Rozumiecie? O tym właśnie mówię. Ale to chodzi o to, żeby questy były w jednej okolicy, żeby tego nie rozwlekać.
Ślady pazurów utopca. To musi być on.
Mamy dwa wybory. Mm, idziesz ze mną. Można rzucić na niego czary. I gościu jest w tym momencie pod wpływem uroku. No i tu znowu dialogi, które nic nie wnoszą. Teoretycznie można się bawić w jakiś tam roleplay, że mamy te dobre i złe dialogi, ale ostatecznie nie ma to wpływu w większości wypadków na nic. No bardziej, żeby nasze ego gdzieś tam łechtać, że yy, powiedzmy traktowaliśmy kogoś z szacunkiem w momencie, kiedy mówię, zupełnie nic to nie zmienia. Myślę, że jeśli chodzi typowo o gameplay, to będę się starał no wykonywać większość zadań, jeśli nie wszystkie, i większość znajdziek, ale to mówię, połowa z tego raczej będzie poza nagraniem, bo naprawdę gra no zmaga się z tą bolączką dzisiejszych open worldów. Największy problem buildu, który chcę wykonać, to to, że niestety na początku stamina będzie się wolno regenerować, więc kastowanie znaków early dość wolne. Od momentu, kiedy podpalanie wchodzi raz po raz, znak igni petarda. Ale niestety, jako że niektóre potwory są zupełnie niewrażliwe na dane znaki, no będzie trzeba mieć przynajmniej dwa zestawy ekwipunku. Oczywiście pole bitwy dość małe, nieadekwatne do rozmiarów rzeczywistych pól bitw, nieważne. No, open world musi jakoś się, musi jakoś to wszystko skompresować, żeby też nie, nie, nie było to dziesięć razy większą mapą. Ale zauważcie, od tego miejsca musimy dosłownie, tak jak w Gothicu Trójce, piętnaście metrów. No i okazuje się, że Bastion został uratowany przez jakiegoś Nilfgaardczyka. W zasadzie obaj się uratowali. Trafił ślepy na kulawego, jeśli można tak powiedzieć. I on niby ma poziom piąty, ja mam pierwszy i dalej mu odbieram coś. A tu jest jakiś głupi system, że jak przeciwnik ma kilka leveli różnicy względem ciebie, to mu zdecydowanie mniej odbierasz. Jest po prostu nałożony efekt jakiegoś damage reduction czy cokolwiek. Czyli dajmy na to, ty masz level dziesiąty, golem piętnasty i mimo, że to nic nie, tylko i wyłącznie ma wpływ na bazowe statystyki, to z jakiegoś względu gra decyduje, że ty masz mu odbierać minus pięćdziesiąt procent tak z buły. Tylko dlatego, że jest level difference. Kłopot ze studnią, ja to zadanie znam. Chłop mówi, że jakieś duchy opanowały studnię. No i my oczywiście godzimy się pomóc. I w każdym questie, to jest schemat, w każdym jednym questie typu kontrakt, zlecenie wiedźmińskie, możemy targować się odnośnie nagrody. No ale to wszystko jest irrelevant, bo naszą nagrodą jest tak naprawdę doświadczenie. No i tu trzeba się przekimać, bo jako że to południca, to występuje w południe.
Proszę bardzo.
Południca? Ciekawe, skąd się tu wzięła. Podszedłem za blisko.
Ogólnie fajna mechanika, bo większość potworów ma yy, powiedzmy te weak pointy na dany czy znak, czy uderzenie, czyli ciężkie, lekkie. Pierwszy poważniejszy potwór w gierce się schował.
Uciekła, ale jutro pewnie wróci. Co się tu trzyma?
I znowu trzeba użyć zmysłów wiedźmińskich, żeby dowiedzieć się, co jest pięć.
Palce kobiety. Ktoś ciągnął ją.
Kobieta walczyła o życie.
A.
I widać, że coś było przy studni.
Trup powieszony.
Ktoś się wyhuśtał. Być może z czyjąś pomocą, niewykluczone.
Trzeba będzie spo... To ramię. Może odpa...
No i okazuje się, że co, że trzeba wskoczyć do studni. Te zadania były tworzone z myślą, że to będzie demo, więc musiały prezentować się nieco lepiej. Tutaj jest, no mówię, bardzo dużo dialogu, monologu wewnętrznego Geralda. Później tego tak dużo nie ma. Kolejne zadania raczej lecone schematem, byleby tylko naklepać tego jak najwięcej.
Sporządzić olej na upiory. Wypić jakiś eliksir.
Widzicie? To jest tutorial. Geralt mówi rzeczy, które gracz Wiedźmina jedynki już nawet wie, ale jako że trójka była kierowana do większej rzeszy graczy, no to trzeba było zrobić te pierwsze questy bardziej jako tutorial. Proszę bardzo.
Mhm. Zadziałało. Idź to pas.
I mamy południcę rzekomą. Sam system jest mega nieskomplikowany, bo używasz iframe'ów. Gdyby faktycznie nie było tu tej mechaniki, tylko na zasadzie fizycznego kontaktu dwóch modeli, byłoby to o wiele ciekawsze. Bo jako że masz nieśmiertelność przez te x czasu w, w animacji, tak naprawdę abuzujesz cały czas uniki. Proszę bardzo, zrehabilitowałem się, mam nadzieję.
Odeszła. Na zawsze.
I tyle. Zbieramy trofeum. Problem mechaniki walki w tym Wiedźminie jest taki, że mamy iframe i tu się każdy raczej stara to abuzować. I nawet jeżeli atakuje cię grupa potworów, to jeśli wciśniesz spację, żeby zrobić przeturlanie się, to masz zwyczajnie około sekundy, kiedy jesteś nietrafialny, jesteś niewidzialny dla przeciwnika. Oczywiście oni wykonują animację, ale nie są w stanie ci zadać obrażeń, co jest broken. To był tylko taki wstęp, takie zanęcenie za prezentowanie gierki. No słuchajcie, graficznie niestety Wiedźmin trzy wygląda bardzo staro, ale mówię, next gen większość aspektów graficznych naprawił, no i przede wszystkim dodał liście. Zobaczymy, jak się przyjmie, zapraszam na kolejne odcinki.